Tu odwołam się do myśliciela znacznie bardziej wpływowego w Rosji niż Karaganow, czyli do Władimira Putina. Otóż Putin po rozpoczęciu rozmów z Trumpem powiedział, adresując te słowa do liderów Europy, zobaczcie, w jakiej sytuacji się znaleźliście. To znaczy Rosja ma kanał komunikacji ze Stanami Zjednoczonymi, a Stany Zjednoczone nie dopuszczają Europy do stołu negocjacyjnego. To, co on powiedział, to dość jasno wynikało z jego jeszcze dodatkowych wypowiedzi. No jest następujący sygnał. Otóż on uważa moim zdaniem, iż Europa w gruncie rzeczy jest skazana na coś, co się określa mianem suwerenności strategicznej. Dynamika relacji Europy ze Stanami Zjednoczonymi musi prowadzić do wzrostu samodzielności Europy, a w związku z tym to jest tylko kwestią czasu, kiedy ujawnią się różnice interesów. Czyli w gruncie rzeczy rozpoczynając rozmowy, i tu jest też odpowiedź trochę na pytanie, o co gra Putin, rozpoczynając rozmowy z Amerykanami o uregulowaniu kwestii na Ukrainie, on uruchamia dynamikę procesu, który w dłuższej perspektywie będzie osłabiał więzi atlantyckie. No i Rosjanie już od lat mówią, że z punktu widzenia twardych interesów Europa powinna współpracować z Rosją, bo to może być obopólnie korzystne.